Na miodek. Rodzina widać silna. Powinna dać radę. Muszę je tu jeszcze przegonić. Tutaj jeszcze jest jakiś, jakaś uszkodzona pszczółka. Nie, jak widzicie, nie jestem nieraz w stanie sobie to ogarnąć, tego tematu. I muszę zrobić tak. Uciekaj. Trzeba dobrze okopcić, żeby tu nie podeszły mi pod spodem, pod wlotek. No. No i teraz powinno być już chyba wszystko w porządku. Sprawdzam, czy jest ok. No trochę im narobiłem harmidru. No ale też musiałem wiedzieć, na czym stoję. Dobre, została mi jeszcze do przeglądnięcia wieża. Zaraz tam podejdziemy.